<laughs> No witam serdecznie, dziękuję Wam serdecznie za wszystkie pozytywne wiadomości, za to, że się pytacie, kiedy będzie filmik, kiedy będzie transmisja. Możecie mnie oglądać na trzech stronach. Na moim fanpage'u Wróżka Anila, na mojej stronie prywatnej. W czasie transmisji, kiedy natraficie na moją transmisję, dostajecie kartę, ale dobrze jest dać wtedy datek na cele charytatywne, po to, żeby energia była wymieniana. Jutro mamy przepiękny, cudowny nów, cudowną energię w rybach, bardzo nostalgiczną, bardzo spokojną, bardzo taką ezoteryczną, więc możemy być takim już dzisiaj nawet nastroju, takim właśnie nostalgicznym, chociaż dla mnie bardzo fajny dzień, dzień pełen i spotkań, dzień pełen rozmów też z Wami, pytań, ale też dzień takiej przyjemności, bo sobota jest, sobota jest cudownym dniem, nie tylko energią Saturna, energią spotkań, energią komunikacji, ale też takim dniem bardzo fajnym, bardzo, bardzo przyjemnym. Chcę Wam przedstawić bestseller z mojego sklepiku, przepiękne wahadło, które zawsze właściwie mi towarzyszy, wahadło Atlantis, wahadło ze złota, przepiękna, cudowna też energia, bardzo energetyczna, więc tutaj dużo, dużo, dużo nim pracuję, często się nim posługuję, towarzyszy mi w pracy także. Dzisiaj Wam będę dawała kartę na nów dla każdego znaku, natomiast chcę Wam przeczytać jedną opinię też klientki. Chcę Wam opowiedzieć troszeczkę, w jaki sposób odbywa się czytanie. E, czytanie. Ja bardzo lubię sesję, e, gdy, gdy Wam mówię, co nadchodzi, e, na zasadzie takiej, że do mnie dzwoni klient, ja Wam mówię, co nadchodzi, czyli co właściwie widzę, co, na co się przygotować. Ja lubię rozmawiać z klientem, kiedy Was widzę twarz w twarz. Ewentualnie nagrywam Wam filmiki. Są dwie opcje, opcja do dziesięciu minut filmiku i opcja do dwudziestu minut filmiku i łączę się z energią właśnie Waszego zdjęcia. Klientka pisze: Pani Kasiu, gdy powiedziała Pani, że mam uważać u męża na kolano, na układ krążenia, to mnie zamurowało. To jest niesamowite, że Pani to wie. Często nasza choroba czy wydarzenia, które nadchodzą, one już są widoczne w naszej aurze. Ja zazwyczaj je widzę w momencie, kiedy mm, dla mnie <laughs> bardzo łatwą sprawą jest odczytanie tego, szczególnie jeżeli widzę człowieka twarzą w twarz, czyli na przykład jak rozmawiacie przy Messengerze, czy kiedy mam spotkania z Wami takie właśnie osobiste, wtedy ja czuję tę energię, która nadchodzi, która tutaj towarzyszy w Waszym życiu. To jest bardzo łatwa do odczytania. Ona jest, ona się jest w Waszej aurze, ona tak po prostu nadchodzi i, i pojawiają mi się wizje, pojawiają mi się jakby skojarzenia, ale też pojawia się, jakby czuję, czuję tę energię, czuję tę energię, czuję co się tutaj wydarza. Intuicja jest pierwsza, potem są karty. Karty są pomocą, karty dają wskazówki, karty są takim wyznacznikiem punktów, które się właśnie tutaj pojawiają, więc bardzo, bardzo lubię takie sesje, kiedy z Wami rozmawiam, bo jestem osobą bardzo towarzyską i <laughs> zawsze, jeżeli klient do mnie dzwoni, mam herbatkę przygotowaną albo kawę, czyli kiedy do mnie przychodzi, czy kiedy jestem z Wami, bo już zaczęłam takie spotkania właśnie osobiste, kiedy do mnie przychodzi, zawsze sobie pijemy herbatkę, rozmawiamy, patrzymy w karty, więc zapraszam Was serdecznie. Więc zapraszam Was serdecznie na moje strony, a teraz już patrzymy sobie, jaka będzie energia nowiu, co tutaj runy wskazówki będą Wam dawały dla poszczególnych znaków. Spójrzmy sobie, baranki kochane, kochane baranki, baranki to są zawsze baranki. No proszę, baranki będą pełne życia, runa Rajdo, runa zmiany, runa dobrej możliwości, runa akcji. Coś przepiękna energia. Tutaj barany, będziecie się wybierać w podróż, będzie dużo zmian. Bardzo dobry czas jest, jeżeli chodzi o zmiany pracy, o zmiany różnych rzeczy. Byczek. Już patrzymy sobie, byczki. Byczki, kochani, będziecie mieli troszeczkę taki czas emocjonalny, sporo takich rzeczy karmicznych, sporo takich rzeczy tutaj do przerobienia. Jest to runa losu, czyli takie sytuacje troszeczkę karmiczne, troszeczkę takie od losu będą się pojawiały na waszej drodze, ale nie jest źle, będzie tutaj dobrze. Bliźniaczki, już patrzymy sobie, bliźniaki. Bliźniaczki mamy runę Rajdo, tak samo. Bliźniaki będą gdzieś na wyjazdach, będą tutaj się, będą się uczyły, będą planowały, będą dużo rzeczy właśnie robiły. Spójrzmy sobie na raczka, tutaj na raczka, już patrzymy sobie, co raki. Raki będą tworzyły, raki będą miały dużo pomysłów, raki będą w takiej energii właśnie twórczości tutaj, więc bardzo fajna energia. Spójrzmy sobie na lwa, co tutaj będzie u lwa. Lew jest pod wpływem runy Algis, runy ochrony, runy dobrych wiadomości, runy, która mówi tutaj dużo o takiej opiece z góry, o dobrych właśnie możliwościach. Spójrzmy sobie na panny. Panny tak samo. Będą tworzyły, pojawi się mnóstwo możliwości, ta energia się odblokuje, energia będzie do Was napływać pełną parą, będziecie tworzyć, będziecie w tej energii tworzenia, działania dobrych rzeczy. Spójrzmy sobie na wagi, już patrzymy sobie, jaki to będzie nów dla wagi, co tutaj na najbliższy czas. No runa fechu, pieniądze, dobrobyt, spotkania, przyjemności, przepiękna energia. Spójrzmy sobie skorpioniki.
Skorpioniki będą otwarte na wszystko to, co najlepsze. Dużo spraw przy domu, dużo możliwości, dużo takiego naprawdę dobrej, pozytywnej energii. Spójrzmy sobie na strzelca. Co wy tutaj, strzelce, będziecie mieli w życiu? Runa Odela, runa spokoju, runa spraw domowych, runa opiekuńcza także. Przede wszystkim runa stabilności, więc ta energia będzie bardzo fajna. Spójrzmy sobie na koziorożce. W koziorożce mają opiekę z góry, dobre działanie, pozytywne działanie, taką pozytywną opiekę tego wszystkiego, co jest właśnie najważniejsze. Spójrzmy sobie na wodniczki. Już patrzymy wodniczki. Wodniczki mamy runę fechu, runę działania, runę dobrych wiadomości, runę, która tutaj dużo daje Wam takiej dobrej stabilności. I rybki, już patrzymy sobie. Rybki, runa Algis, opieka, działanie, dobra energia, wszystko to, co dla Was najlepsze. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam cały świat, wróżka Anila. Możecie poprosić o filmik. Filmik wysyłam, filmik jest na YouTubie, będzie to filmik prywatny, gdzie Wy widzicie i ja. Możecie się porozumieć przede mną przez Messengera, możecie się porozumieć przeze mną przez WhatsAppa, możecie napisać maila, więc zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Wróżka Anila, pozdrawiam.